Marba Sędziszów Małopolski rozegrała pierwszy mecz w nowym sezonie na własnym boisku. Zgodnie z prośbą S M S P Z P S Szczyrk, mecz, który pierwotnie miał się odbyć czwartego listopada, został rozegrany dwudziestego października w ramach piątej kolejki rozgrywek drugiej Ligi Kobiet. Mecz przed własną publicznością ułożył się dla Marby zgodnie z założonym celem. Siatkarki Macieja Lesia pokonały rywalki trzy do zera i zdobyły na swoje konto kolejny komplet punktów. O zwycięstwie zdecydowało przede wszystkim doświadczenie naszej drużyny. Tego zabrakło naszym przeciwniczkom, mówi Maja Pelczarska.
Miały momenty naprawdę dobrej gry, ale ze względu na to, że jest to młody zespół, to popełniały dużo tych błędów, co na pewno też nam pomogło wypracować taką większą przewagę, bo, bo miałyśmy chwilę jakiejś tam słabości w, w przyjęciu, w ataku, więc y, y, myślę, że y, dzięki trochę tym błędom też te, ten wynik tak dobrze wyglądał na koniec, ich błędom.
Szczyrk póki co to zespół, który jeszcze ma dużo nauki przed sobą. Warto zwrócić uwagę na to, że są to drużyny, są to zawodniczki, które w swoich rocznikach są najlepsze w Polsce. Zostały wyselekcjonowane do Szkoły Mistrzostwa Sportowego. Wcześniej już też niemałe umiejętności posiadły. Natomiast widać jeszcze, ile pracy przed nimi, żeby grać przynajmniej na takim poziomie jak Marba Sędziszów.
Początek sezonu może zapowiadać, że te rozgrywki będą dla Marby bardzo udane. Trener sędziszowskich siatkarek Maciej Leś zaznacza jednak, że to dopiero pierwsze mecze. Tu nic nie jest pewne, mówi. Na pewno będziemy dążyć do zrealizowania swoich zamierzeń, dodaje.
Mamy dwie kolejki za nami, sześć punktów, czyli komplet, sześć zdobytych setów, żadnego straconego, więc zaczynamy zgodnie z przewidywaniami. No, chcieliśmy, mówiliśmy o tym głośno, że, że w tym roku celujemy w pierwsze miejsce w lidze i, i naszym celem jest po prostu wygrywać wszystkie mecze do końca, najlepiej za trzy punkty.
Skupiamy się na każdym najbliższym meczu i staramy się zgarnąć całą pulę. Taki jest nasz cel i, i zobaczymy, jaki będzie tego efekt końcowy. Na razie jesteśmy zadowolone.
Następnego dnia, dwudziestego pierwszego października, Marba Sędziszów rozegrała trzeci mecz w Krzeszowicach. Siatkarki Macieja Lesia pokonały tam rywalki trzy do zera i zdobyły kolejny komplet punktów. Gratulujemy.